Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Borys, to jest kanał Trzech Takich Anime, a ja was zapraszam na moją top piątkę anime z gatunku romans. Na pewno takim typowym romansem, jeśli chodzi o anime, jest Okamisan and Seven Companions. To anime może dotyczyć każdego, ponieważ myślę, że każdy z oglądających miał problem, żeby powiedzieć swojemu crushowi, czy komuś, kto się mu podobał, że go kocha, że ją kocha. I to właśnie, to anime opowiadało o tego typu gościu, który zakochał się, bądźmy szczerzy, w dziewczynie, która udaje bad girl i próbował jej wyznać miłość. Jak to się skończyło, polecam obejrzeć. Bardzo fajnie i przyjemnie się to oglądało, mimo że to ma tylko jeden sezon. I pozostał mi taki, jak to mówiliśmy w ostatnim odcinku, moralny kac po anime. Drugim anime, które też jest godne po, um, polecenia i które też bardzo dobrze mi się oglądało, jest Toradora. Ja osobiście uwielbiam to anime tylko i wyłącznie dlatego, że uwielbiam tego typu pary, jakie są w tym anime. Czyli dwójka osób się nienawidzi, a pod koniec anime są po prostu razem. To jest dla mnie po prostu tak uroczo, normalnie po prostu prawie cukrzycy dostałem, jak e, zobaczyłem końcówkę. Polecam naprawdę gorąco. A teraz mamy coś z tego typu jak wojna romansowa, czyli dwie kobiety walczą o jednego faceta, czyli Absolute Duo. Bardzo fajne anime opowiadające częściowo też o magii. Naprawdę wojna pomiędzy partnerką głównego bohatera a dziewczyną, która ma praktycznie identyczne zdolności co on, jest przekozacka. Przekomarzają się, co się spotkają i to naprawdę bardzo fajnie wpływa na to anime. Teraz będzie anime bardziej akcja niż romans, ale też są tam bardzo wyraźne tego mom- te, te momenty z romansu, czyli The Irregular at Magic High School. Jak sama nazwa wskazuje, opowiada o magicznej szkole, gdzie główny bohater ma po prostu mnóstwo adoratorek. Nie zdzi- zdziwiłem się bardzo, jak skończyłem to oglądać anime, że w tagach na Shindenie nie ma nic związ- nie ma tagu harem. Ale w sumie to też dobrze, bo ile w końcu można tego typu mieć, bo w większości anime, które serio oglądałem i mają taki romans, jest harem, czyli główny bohater ma więcej niż jedną dziewczynę i więcej niż jedna dziewczyna się w nim zakochuje po uszy. Co jest delikatnie masakryczne już dla mnie. Było bardzo, bardzo fajnie wspominam to anime, zwłaszcza że jestem z nim na świeżo. Akcja bardzo dobrze się rozwija od samego początku. Mamy już wątek fabularny i bardzo dużo akcji.
Następnym anime, które jest też mniej romantyczne, a bardziej zagadkowe, jest Erased. Myślę, że tego anime nie trzeba nikomu przedstawiać, ale ja to zrobię, bo to jest w mojej ukochanej top piątce romansów. Erased opowiada o gościu, w skrócie takim większym oczywiście, że bez spoilerów, o gościu, który potrafi przenosić się w czasie w pewnym sensie. I tam może nie ma za dużo romansów, jest więcej naprawdę detektywistycznych smakołyków, ale jest jeden naprawdę bardzo ważny dowód, że to może mieć w tagach romans. Początek i koniec. Główny bohater pracuje z koleżanką, po czym jak zmienia przyszłość i tak się spotykają, co oznacza, że to jest, że to musi być przeznaczenie i to musi być miłość. Osobiście uważam, że najbardziej jeżeli chodzi o romanse, podobałaby się właśnie Okamisan and Seven Companions. Bardzo fajnie rozbudowana fabuła, jak i elementy romantyczne. Polecam obejrzeć wszystkie, ale mówię, w mojej top piątce na pewno wygrywa Okamisan and Seven Companions. Do, dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Bye!